Chodźcie tu. Raz, dwa, trzy. Dobra, idziemy. <laughs> Chodźcie, psiaki. Trójeczka. Tak, dobrze widzicie, trójeczka. Luna, Iza i Ruby. Idziemy właśnie sobie na spacerek, ale chciałem wam przy okazji pokazać tak zwany angielski karawaning. Jak wygląda to tutaj u nas. Może to wygląda skomplikowane, ale w sumie one się bardzo pilnują, także dosyć prosto się nimi operuje nad jedną ręką. Pamiętacie to, pamiętacie to miejsce? Ja już tutaj luneczkę sobie puszczam, a te moje dwa maluchy <laughs> zasuwają sobie na smyczy. Bo to nie są moje dwa maluchy, ale opiekuję się nim, nimi czasowo. To jest Matipu pieski, a to jest mój bordek. Ale pokażę wam coś, co wstrząsnęło tu w zasadzie chyba trochę całym tym osiedlem. No chyba, że oni się są do tego bardzo przyzwyczajeni. Jak wygląda fantastyczny karawaning po angielsku. Bo tak chyba to by trzeba było nazwać. Nie zdążyłem ich nagrać, jak oni tu jeszcze wszyscy byli. Chociaż miałem taką ochotę, ale po prostu... Chodź, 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 już, już, już. Bojowniczka się znalazła. Największa. Hiya. Yeah. But rubbish stay. All this rubbish stay.
Yeah.
<laughs> Chodź. O, pamiętacie te pole, nie? Moje matipki się Luna. Ta to jest niezmordowana, jeżeli chodzi o piłkę. Ruby, chodź tu. Ruby, chodź, chodź, chodź do mnie. Chodź szybko. Chodź szybko. Patrzcie, jak biegnie. Chodź szybko, chodź. No. Ruby się słucha. Przyjemnie tu było z pieskami sobie wyjść na spacer. Ale zobaczcie, jaki burdel. To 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 jest nic, zaraz wam pokażę jeszcze lepiej. Tu syf, tam syf. Cały ten plac wygląda jak jedno wielkie pobojowisko. Yy, no nie wiem, czy tak karawanik ma wyglądać. Że się zasyfia się cały plac, gdzie się przebywa. Oni tutaj byli jakieś dwa tygodnie. Mniej więcej. I naprawdę tu wszędzie jest mnóstwo śmieci. No, tragedia. Tam jeszcze jeden karawan stoi. I ci jeszcze nam tu zapierdzielają na tych kładach, chociaż nie wolno im tu jeździć na takich, na, na, na takich sprzętach po parku. Słuchajcie, wczoraj nas tu deszcz złapał. E, i muszę ten film dokończyć na drugi dzień. Ale przynajmniej teraz wyszło ładne słońce. E, no słuchajcie, no to co nam tutaj zrobili ci karawaniarze, to jest w ogóle e, niepojęte dla mnie. Bo chyba nie na tym polega e, karawaning, żeby jeżeli się skorzysta z jakiegoś miejsca, żeby zrobić po prostu z tego miejsca jeden wielki kompletny śmietnik. A tak właśnie jest w tym wypadku, bo to miejsce było naprawdę bardzo czyste, pomimo że mieszkamy na osiedlu, na którym ludzie nie wszyscy dbają tutaj o porządek, o jakiś taki dookoła domu, więc niektórzy mają naprawdę też taki niezły syfek, ale to, co zrobili tutaj te karawany, no to jest po prostu nie do pojęcia, no. Nigdy czegoś takiego tutaj nie było. Jest to park miejski, nie jest to campsite, więc podejrzewam, że to cała impreza była na dziko, chociaż była tu policja, przejeżdżała tutaj tędy, bo widziałem raz nawet chyba ktoś zawołał, żeby się zapytać pewnie o, o to, dlaczego się tutaj zjeżdżają. No i zobaczcie, nawet są nawet są te baniaki po paliwie, zobaczcie.
No tu jeszcze raz ktoś coś zrobił i włożył worki do śmieci. No ale co, bańki po paliwie, skrzynki jakieś. No nie powiem o tym, co się dzieje w tamtym lasku. Zaraz sobie tam pójdziemy. Bo to po prostu jest yy, szalet miejski. Słuchajcie, tu stało około yy, może dwanaście karawanów gdzieś, takich różnego rodzaju, z przyczepami. Yy, samochody albo, albo same przyczepy, albo yy, te yy, motorhome, czyli motorhome, tak? Czyli karawany na samochodach. No było ich tu sporo. Rządzili się jak chcieli, bo i na kładach tutaj jeździli. Zryli tutaj całe, e, całą tą łąkę, która zawsze była dosyć ładnie utrzymana. Zobaczcie, podejdziemy sobie bliżej. No naprawdę ciekawy, ciekaw jestem, kto to teraz posprząta, bo yy, nie jest to teren mieszkańców, w sensie takim, że należy do jakiegoś domu, tak, że ktoś ma tutaj właściciela, to, to należy do councilu, czyli do miasta. No i Luneczka teraz musi sobie z tymi dwoma swoimi małymi przyjaciółkami biegać po śmieciach po prostu. Zobaczcie, co oni tu, co oni tu na, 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 narobili. Tutaj to jest jeszcze nic. Zaraz zobaczcie lepszy motyw. Tak, go, tak wam, tak wam na razie stopniuję dramatyczność tego miejsca. A naprawdę szkoda, bo na, na pewno każdy z was by się wkurzył, gdyby z miejsca, gdzie się przyjemnie chodziło z, pies, z psem, nagle zrobił się jeden wielki śmietnik. Ruby mi gdzieś została z tyłu. Ruby, chodź! Chodź, Ruby, szybko do mnie. Ruby, chodź. No, to takie piękne, przeurocze pampersiki sobie leżą. Chodź, Ruby, chodź. Gdzie masz piłkę? Luna, gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka, Luna? Gdzie jest piłka? Szukaj piłki.
A zobaczcie, a tu mamy gwóźdź programu, czyli jeden gigantyczny, wielki śmietnik. To to jest po prostu, to powinno być karane, kurna, bardzo. Żeby na pieski uważać, żeby mi się tutaj czegoś nie nażarły. Bez sensu. I tak wygląda cały ten, ten. No a tu jest oczywiście szalet miejski, czyli pobliski lasek. O, takie piękne rzeczy tu są. Można się ubrać, można sobie walizkę wziąć do, ze sobą. Chodź, chodź. A teraz słuchajcie, pójdziemy sobie aleją tutaj parkową. Tu, gdzie zawsze przyjemnie było sobie pochodzić, pospacerować z pieskiem. Teraz mam trzy. <laughs> No ale od momentu jak, jak te towarzystwo się tu wprowadziło, no to to się zamieniło w śmietnik. I tak chyba już tu ktoś coś trochę pozbierał, bo tu śmieci było dużo więcej. No już o takich śmieciach popularnych, że tak powiem, czyli jakaś tam butelka i reklamówki, to nie wspomnę, ale, ale naprawdę można było to w torbach sobie potrzymać. Widzicie, nie tylko w Polsce są takie, takie cuda, ludzie pokazują na YouTubie, że właśnie w lasach wyrzuca się śmieci, że no tutaj w lasach nie, znajdzie, nie znajdziecie śmieci. A tu jest po prostu taki no park. Zwykły park przy osiedlu. Zaraz wam coś pokażę. Jak ktoś oglądał moje filmy z, z GoPro, no to kojarzy pewnie to miejsce. I zobaczcie, jaki tu piękny śmietnik sobie leży na samym środku. Luna, chodź. Widzę, że tu dzieci chodzą i przyglądają się tym śmieciom.
O, widzicie, jaki piękny porządek. Tutaj to chyba ktoś tylko coś przywiózł, bo raczej wątpię, żeby to było od karawanów. Bo to jest raczej gruz, ale tutaj te wszystkie śmieci to są od nich. Zobaczcie, tutaj nawet zaczęli sobie drzewa wycinać. Pewnie na ogniska. I gałęzie zostawili na samym środku. Skupu śmieci oczywiście. Bo to tak, żeby tak było tradycyjnie, tak? Żeby nie odróżniało się za bardzo jedno od drugiego, to oprócz gałęzi jeszcze trzeba było śmieci dorzucić. Teraz zobaczcie, jak to wygląda z tej perspektywy. Jesteśmy na takiej górce, żeby mieć widok na cały ten obszar. Tu też fajnie można sobie z dronem polatać dla treningów, bo jest tutaj dosyć wysoko i można sobie dosyć dalekie loty zrobić. Takie dla zasięgu. Lunka, chodź! No i słuchajcie, ciekaw jestem, kto to wszystko posprząta. Czy to będzie tutaj długo leżeć, te śmieci, czy może, e, może to była jakaś zorganizowana akcja i przyjedzie council i po prostu po tych swoich, e, po tym swoim karawaningu posprzątają. Nie wiem. Zobaczymy, a ja wam to pokażę w kolejnych filmach. Tym bar-, tym, tymczasem Lunka sobie znalazła piłkę i już na pewno mi jej nie odpuści. Zobaczcie. No i teraz to już będzie kopanie piłki. Już ta mała ją nie będzie interesować. Już ją interesuje tylko ta piłka. No chociaż taki pożytek z tego wszystkiego wyszedł, że Luna ma piłkę do nogi.
Iza, chodź tu. Te dwa maluchy trzymam na smyczy, bo żeby mi gdzieś nie pouciekały, bo jak jedno poleci w jedną stronę, drugie w drugą, a trzecie w trzecią, to wtedy kogo mam łapać? <laughs> Ale ostatnio ta Ruby się zaczęła mnie słuchać. Już przychodzi, jak się ją woła. A... O, możemy sobie pozamiatać. Mamy szczotkę. Szkoda, że tej szczotki nie użyli do zamiatania. Ale ona się słucha już na całego, także bo to jest bardzo mądry pies. Tamte może też nie są takie, że tak powiem, głupie, ale, ale jednak takie, te rozumki mają nieduże. I, i czasami im coś odbije i potrafią sobie pouciekać w różne strony. Dlatego mam tutaj, zobaczcie, mam Iskę, mam na, yy, na takiej długiej smyczy. O, mam ją pod kontrolą, a Ruby sobie chodzi luźno, bo ona już przychodzi cały czas, jak się ją, jak się ją woła. No, ale ona szaleje za piłką. Także słuchajcie, to wszystko w tym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli Wam się podobało, znaczy to, co się tu dzieje, na pewno się nikomu nie podobało, ale chciałem Wam pokazać, żebyście też widzieli, jak to w tej Anglii potrafią utrzymać pięknie porządek yy, i się ładnie zachować, tak, karawaniarze, syfiarze po prostu. Yy, I teraz jakie mamy zdanie o takich ludziach? To takie, że po prostu zostawiają burdel, syf i bałagan. To wszystko w tym filmie. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć. Chodźcie tutaj, chodźcie. Ruby, chodź. Idziemy do domu. Idziemy wracać powoli. No, beczka. Chodź do mnie, chodź, chodź. No chodź. No chodź, chodź, chodź. Tak, pięknie.